Dzień dobry, mam na imię Paweł, witam Was w salonu Klasyczne Buty w Gdańsku. Dzisiaj opowiem Wam o tym, co ze sobą zabrać na wakacje, jak się ubrać na wakacje, żeby wyglądać elegancko i czuć się swobodnie, oraz trochę opowiem o tym, co się nosi w Rzymie. Zanim jednak przejdę do meritum sprawy, tradycyjnie proszę Was o subskrypcję, bardzo Was proszę o lajka, o komentarz pod filmem. To jest dla nas naprawdę bardzo ważne, pozwala nam się rozwijać, a dla Was to jest tylko parę sekund pracy, więc jeszcze raz bardzo Was proszę o tą pomoc. A teraz nie przedłużając. Na początek być może wyznanie miłosne. Kocham Włochy. Ja po prostu kocham Włochy. I to od północy, od tych uporządkowanych prawie że austriackich regionów Włoch, po gorący, i nie mówię tutaj o klimacie, a raczej o atmosferze Neapol i dziki, dzikie wręcz Palermo, w którym czułem się, jakbym był w Rio de Janeiro. Natomiast z całych Włoch najbardziej kocham Rzym.
Well, it's you.
Yes, Mister Bradley.
Or is it?
Jest to miasto, które dla mnie łączy zarówno te uporządkowane regiony północne z tą dzikością i tą radością, swobodą życia, którą mają mieszkańcy południowej części Półwyspu Apenińskiego. Zresztą my wszyscy w klasycznych butach kochamy Włochy, stąd też nazwa naszej własnej marki Partigiani, czyli po włosku partyzanci. To trochę taki hołd właśnie dla, dla Włoch, dla języka włoskiego, dla całej kultury włoskiej. Chciałem Wam też powiedzieć, co ja zabrałem za, ze sobą na jedne z moich wakacji właśnie we Włoszech. Kiedyś dużo częściej jeździłem do Włoch, teraz niestety nie jest to możliwe. Niemniej byłem jakiś czas temu w Rzymie właśnie i chciałem Wam opowiedzieć o tym, co ja zabrałem ze sobą do tego Rzymu. Byłem tam na sześć dni, od razu powiem, leciałem samolotem, miałem ze sobą tylko bagaż podręczny, wobec tego byłem ograniczony do niewielkiej ilości rzeczy. Jednocześnie chciałem czuć się swobodnie, bo wiedziałem, że będę tam dużo chodził, dużo zwiedzał, a z drugiej strony chciałem też wyglądać fajnie, no bo jednak jakby nie było, jestem w Rzymie. Nawiasem mówiąc, gdyby ktoś chciał się dowiedzieć, gdzie można tanio i dobrze wyspać się w Rzymie, zjeść, czym się poruszać po Rzymie, w jaki sposób gdzieś dotrzeć, to śmiało pytajcie w komentarzach lub, lub napiszcie do mnie na maila paweł małpa klasyczne buty kropka p l. Chętnie odpowiem na Wasze pytania.
I could do some of the things I've always wanted to.
Like what?
Oh, you can't imagine. I'd, I'd like to do just whatever I like the whole day long.
I mean, things like having a haircut, eating gelato?
Yes, and I'd, I'd like to sit at a sidewalk cafe and look in shop windows, walk in the rain, have fun and maybe some excitement.
Doesn't seem much to you, does it?
It's great.
A teraz opowiem o tym, co ja zabrałem ze sobą do Rzymu, bo było tego niewiele. Przede wszystkim koszulka polo, co było strzałem w dziesiątkę, o czym opowiem za chwilę. Biała koszulka polo, dwie białe koszulki polo, nawet Wam zdradzę tajemnicę, tak, mam dwie białe koszulki polo, mam zresztą też na przykład trzy białe koszule, to się przydaje. Biały t-shirt, też dwa białe t-shirty dobrej jakości i tu przez dobrą jakość chodzi mi przede wszystkim o sposób szycia. Ja nie cierpię, kiedy t-shirt jest powyciągany pod szyją, to co jest winą zarówno słabej jakości bawełny, ale też i bardzo słabej jakości szycia. Więc t-shirty dobrej jakości, nie mamy akurat w klasycznych butach t-shirtów, więc musicie tutaj znaleźć sobie sami, gdybyście chcieli powtórzyć moją garderobę. Polecam, żeby sprawdzić, żeby on był mięsisty, taki naprawdę dobrze zrobiony. Dwie pary spodni, chinosów. To są te spodnie. Białe i takie beżowe. Do nas, które kupiłem w klasycznych butach u nas. Ja generalnie uważam, że nie należy chodzić w krótkich spodniach w mieście. Krótkie spodnie dla mnie są po prostu na plaży. Kiedy pojedziecie do Włoch, a już zwłaszcza do Rzymu, to zobaczycie, że jeżeli, jeżeli, że jeżeli ktoś jest w krótkich spodniach, jeżeli mężczyzna jest w krótkich spodniach, to jest to turysta. Rzymianie nie chodzą w krótkich spodniach, chyba że są na plaży. Ale mimo wszystko wziąłem jedne krótkie, krótkie spodnie, których Wam nie pokażę. W ogóle ich nie założyłem ani razu przez sześć dni. Wziąłem też oczywiście spodenki kąpielowe, gdybym się poszedł kąpać na basen. Oraz wziąłem dwie pary butów, które pokażę. Wziąłem moje słynne czaka z zamszu Kudu. To właśnie były te buty. Oraz wziąłem moje sneakersy z Barkera, brązowe. Gdybym teraz jechał, od razu powiem, wziąłbym białe sneakersy. I zaraz Wam powiem dlaczego. Obowiązkowy element, absolutnie obowiązkowy, czapeczka z daszkiem. W jednolitym kolorze, może być granatowy, może być biały, może być szary, bez żadnego wyraźnego logo. To jest coś, co właściwie jest obowiązkowe przy stylizacji letniej. Ponownie, nie mamy czapeczek w klasycznych butach. Namawiam, w tej chwili rozmawiam z panem Famułą, żebyśmy je wprowadzili. Jeżeli znajdziemy kogoś, kto nam zrobi dobre czapeczki w sensownej cenie, no bo to nie chodzi o to, żeby one kosztowały tyle co w Loro Piana, trzysta dziewięćdziesiąt złotych w przeliczeniu na euro, tylko jakieś sensowne pieniądze, to być może w przyszłym roku z naszym delikatnym logo Partigiani będzie czapeczka. Na razie ich nie mamy. Oraz wziąłem, co również okazało się strzałem w dziesiątkę, tą kurtkę, to jest Milestone, też ją znacie, pokazywałem wielokrotnie. Taką właśnie kurtkę letnią, ale która chroni jednak przed deszczem, ponieważ W Rzymie, kiedy ja byłem, sporo padało. Oraz mówię, że moja opalenizna nie pochodzi z wakacji, to jest koszenie trawnika przed własnym domem. Także da się opalić także w Polsce, nie trzeba jechać nigdzie daleko. Oraz wziąłem jeszcze taki t-shirt też typowo plażowy, w kolorze żółtym, który zobaczycie na zdjęciach. I to była cała garderoba, oczywiście bielizna, skarpetki. I to była cała garderoba. I teraz kilka zdjęć, które Wam pokażę. Pierwsze to zdjęcie, w którym jestem w koszulce polo, w tych właśnie spodniach, w tej właśnie kurtce oraz w tej czapeczce i w tych sneakersach. To jest zdjęcie, w tle macie Bazylikę Świętego Piotra i jak widzicie, to jest całkiem stylowy strój. To tutaj wyglądam jak, tak, jakbym był w takim smart casualowym stroju. Nie czujemy tego, że to jest koszulka polo, że to jest kurtka, że, że to są chinosy. Fajnie to wygląda. Tu macie drugie zdjęcie, gdzie tą kurtkę zamieniłem na tą marynarkę, bo zapomniałem powiedzieć, że jeszcze wziąłem przede wszystkim właśnie marynarkę dzianinową. To było, to była takie clue mojego stroju, czyli marynarka dzianinowa jeszcze. Jak widzicie, zmieniłem tą kurtkę na marynarkę dzianinową. Tutaj w tle jest Fontanna di Trevi. Od razu strój nabrał szyku. Ten jeden element, zamiana kurtki na marynarkę dzianinową, spowodował, że nagle stylizacja staje się taka smart casualowa. Naprawdę, można tutaj iść nawet na spotkanie biznesowe, można iść na kawę, z kimś porozmawiać o interesach w tym stroju. Tu już nie mam na sobie koszulki polo, tylko mam właśnie biały t-shirt. Znowu stylizacja staje się bardziej casualowa, mniej elegancka. Tutaj też zamieniłem beżowe chinosy na, na białe chinosy. Znowu troszkę inna stylizacja, a tutaj macie jeszcze coś innego. Macie mnie samego w t-shircie i w tym właśnie t-shircie i ta stylizacja już jest totalnie casualowa. Tutaj wyglądam po prostu jak, jak zwykły turysta, który przyszedł i znowu stylizacja nabiera szyku. Jak widzicie, kilkoma elementami, jedną polówką, czy też no dwoma, no bo to były dwie polówki, ale no w tym samym kolorze, dwoma t-shirtami, dwoma parami spodni, jedną marynarką i jedną kurtką można osiągnąć różnoraki efekt. I to jest naprawdę wyjątkowe właśnie w garderobie kapsułowej. Na tym ona polega, że mamy pięć w sumie elementów stroju i za każdym razem wyglądamy trochę inaczej. Oczywiście nie bardzo, nie, nie, te stylizacje nie różnią się jakoś kosmicznie, pamiętajcie, że to są te same spodnie i zamieniam tylko albo marynarkę na kurtkę, t-shirt na koszulkę polo, ale zwróćcie uwagę, że koszulka polo nagle może być szykowna, że może być elegancka, że można w niej i w tej marynarce dzianinowej, w której, w której jestem w tej chwili, wyglądać bardzo fajnie.
Ale także elegancki, sensowny, biały t-shirt również sprawia, że stylizacja jest fajna. We Włoszech, w Rzymie zwłaszcza, wszyscy noszą czapeczki. Tylko to nie są czapeczki z wielkim N na przodzie, tylko to są właśnie czapeczki bez logo albo z bardzo delikatnym logo. To nie są czapeczki rzucające się w oczy. To mają stonowane kolory. To jest w ogóle coś, o czym mówiliśmy przy cichym luksusie, że jeżeli mamy ubrania w stonowanych kolorach, w beżach, w szarości, w niebieskim, błękitnym, w delikatnym takim pastelowym różu czy, czy żółci, to jesteśmy w stanie je dowolnie łączyć ze sobą, tworzyć z nich kompozycje. Natomiast jeżeli mamy jakieś rzeczy, które są bardzo wyraziste, to niestety do nich jest bardzo mało innych elementów, które możemy dostosować. I tutaj macie zdjęcie, no nie z tych wakacji, ale chciałem Wam pokazać zdjęcie, w którym jestem w tej kurtce właśnie, w tych spodniach i w bardzo takiej żółtej koszulce w t-shircie. Na swoją obronę od razu powiem, że to był ostatnia czysta koszulka, jaką miałem w garderobie. I dlatego ją założyłem. Wiem, że to kiepskie uzasadnienie, usprawiedliwienie, ale no tak było, po prostu przyznaję się. Zauważcie, że to w ogóle ze sobą nie gra. Tam, gdzie biały t-shirt powodował, że stylizacja była elegancka, spójna i fajna po prostu, to żółty, dobrej jakości, ale jednak żółty, mocno żółty t-shirt po prostu ze sobą nie grał. To był t-shirt, który właściwie miał mi służyć do tego, jakbym poszedł na basen w kąpielówkach. No ale tak jak powiedziałem, był ostatnim już czystym, więc go założyłem na drogę powrotną i zrobiłem sobie zdjęcie. Tak jak powiedziałem, to nie, to, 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 to z innego wyjazdu, ale, ale zwróćcie uwagę, że pokazuję Wam to, żeby, żebyście widzieli, że nawet dobre jakościowo elementy garderoby, jeżeli są niewłaściwie ze sobą zestawione, po prostu ze sobą nie współgrają.